Przeglądałem ostatnio Aliexpress w poszukiwaniu rzeczy, które ułatwią mi mój mały biznes. Już nieważne, czy chodziło o pojemniki, o jakieś organizery, czy kartonowe opakowania. Po prostu szukałem, byle czego. A znalazłem czyste złoto. Zunboxujemy sobie drukareczkę termiczną oraz wykonamy jej pierwsze wrażenia. Jestem mega podekscytowany, bo to brzmi jak naprawdę bardzo fajna rzecz. PeriPage Printer Mini A6. Powiem, że design misiowy jakkolwiek do mnie nie przemawia, ale jestem w stanie to przeboleć, bo drukarka zbiera naprawdę bardzo dobre opinie i bardzo dobre recenzje. Wygląda to naprawdę bardzo wysokiej jakości. Teraz pytanie, jak to się otwiera? Się wysuwa po prostu? Tak, to się wysuwa. Drukareczka wygląda w ten sposób, motyw misiowy, uszy, nos, morda, stąd wychodzi papier, tutaj wchodzi USB, kabelek w zestawie. Jest pewien problem, ponieważ sam nie kupiłem sobie żadnego papieru w rolce. Zobaczymy, czy jest w środku. Błagam, żeby był już jeden w środku. Jest! W środku jest papier. Trzeba pobrać chińskie aplikacje, czyli te najlepsze. Pierwsze uruchomienie. Wybierzemy sobie angielski. Chcę używać Bluetooth PeriPage. Tak, jasne, że chcę. Drukareczka zaświeciła się na zielono. Połączone. Spróbujmy coś wydrukować. Dupa. Działa. <laughs> To naprawdę ładnie. Ej, serio. To wygląda naprawdę ładnie. Najważniejsze jest to, że drukareczka nie zużywa tuszu. Jest to drukarka termiczna. Papier jest taki jak do paragonów. Drukareczka ma kilka bardzo fajnych funkcji, które chciałbym omówić. Pierwszą rzeczą jest drukowanie zdjęcia. Mamy tutaj kilka filtrów do wybrania. Podgląd na bieżąco, jak wygląda grafika. Możemy sobie tutaj zwiększyć jasność, kontrast, co podejrzewam, że bardzo pomoże. Możemy przyciąć oraz przejść już do karty z drukiem. Drukareczka łączy się całkiem nieźle, muszę powiedzieć. Nie ma jakichś większych problemów. Oraz możemy wybrać sobie skalę szarości, tak bym to wszystko nazwał. Porównajmy sobie skalę tą najjaśniejszą. Papież jest naprawdę bardzo stonowany, bardzo mały kontrast. A teraz drukniemy sobie na najwyższym kontraście. No, różnica jest zauważalna. Zobaczmy sobie templatki. Mamy tutaj w większości to do listy. I zauważyłem, że to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ możemy sobie tutaj wypisać rzeczy, które chcemy na przykład zrobić, typu I sobie to na szybko wydrukować. Bardzo szybko to wychodzi, bardzo sprawnie. Można sobie to wkleić w swój planer. Bardzo fajna rzecz. Można też załadować własne checklisty, własne graficzki, własne tabelki, co jest chyba najlepszą opcją. Dokument. Możemy sobie wydrukować TXT, PDF-y. Tym się nie będę męczyć. Text edit. To jest fajna rzecz. Załóżmy, że chcę wydrukować sobie tekst parki. Wklejmy teraz tutaj. O, możemy wybrać również font oraz layout. Wielkość fontu, kursywę oraz dociąganie od lewej do prawej. Wydrukujmy to sobie, zobaczmy, jak to wygląda. To jest pierwsza strona. Ok, i druga strona. Nie, już, spokojnie. Nie, papier zmarnowany. Ale słabo. <laughs> Wiktor, ale słabizna. Inną rzeczą jest banner, czyli możemy wydrukować sobie na przykład taką dupę. To jest już całkiem spory druk. Drukujemy sobie taki wielki banerek typu dupa. Możemy drukować sobie całe strony internetowe. Z tego, co widziałem, to to nie działało najlepiej. Notes and image. Mamy również takie szybkie emotki do wybrania, bardzo szybkie jakieś doodlesy, żeby móc sobie je wkleić gdzieś do dziennika, do pamiętnika. Rameczki, które sami możemy sobie uzupełniać. O, to jest właśnie to. Graffiti, czyli możemy również sobie coś narysować i wydrukować od razu. Możemy nawet sobie zrobić zdjęcie. Ekstra super. Label sticker, papier, który tutaj możemy włożyć, może być również papierem etykietowym, papierem samoprzylepnym. Ja w założeniu będę takiego używać, ponieważ chcę na nim drukować adresy, imiona na koperty, po prostu adresować zamówienia tym. Bardzo mi to ułatwi robotę. Więc wrzucamy sobie już taki specjalny papier, ustalamy jego długość i nie musimy sami odrywać, bo ten papier już jest docięty. Nie wiem, czy ja umiem tłumaczyć, chyba nie. W każdym razie działa to fajnie. Ostatnią rzeczą jest AR Photo, które wymaga zalogowania. Ja nie do końca ufam tej aplikacji. W założeniu działa to w ten sposób, że kiedy najedziemy aparatem na wydruk jakiegoś zdjęcia, na ekranie telefonu to zdjęcie zaczyna się poruszać, czyli na przykład papier zacznie tańczyć. Takie tam pierdolety, których średnio chyba kto używa. Widzicie teraz to na podglądzie, jak to teoretycznie wygląda. Ja logować się nie chcę, szanuję moją decyzję. Spróbujmy jeszcze text scanner. Spróbujmy może coś takiego nieoczywistego. Traveler's Notebook. Ok, samo Traveler's Notebook spróbujmy. Samo Traveler's Notebook spróbujmy zeskanować. Mieli, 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 mieli. Długo mieli.
No, tak to wygląda, tak jak przypuszczałem, więc to raczej się nie nadaje dla nas, skoro angielski odrzuciło. Tutaj mamy jeszcze takie materiały i tutaj mamy rzeczy od innych ludzi. To są po prostu chyba jakieś template'y, które wrzucają co miesiąc. Pierdolety, pierdolety. Tak naprawdę to byłoby na tyle z tej drukareczki. Ja jestem mega zadowolony. Wszystko kupiłem na AliExpress, więc cokolwiek tutaj pokazywałem, jak wpiszecie sobie na Ali, znajdziecie bez problemu. To jest bardzo popularna drukareczka. I znowu kolejny produkt, który recenzuję, który mi się podoba. Naprawdę jest to dobra drukareczka. Jestem też ciekaw, jak wygląda trwałość tych wydruków, dlatego obserwujcie mnie na Instagramie, dam znać, jak zachowuje się po czasie. Zostawię sobie tego papieża gdzieś na wierzchu, zostawię sobie jednego w notesie i zobaczymy, który dłużej przetrwa. Pamiętajmy, że jest to papier termiczny, więc nie jest on trwały na nic. Tak naprawdę w tym materiale byłoby już to wszystko. Dziękuję wam serdecznie i wyręczę się drukareczką. Kurde, tą stronę. A, spieprzyłem.